Moim obowiązkiem jest pomoc naszym gościom z czystej przyzwoitości.
Sprawa jest niezwykle delikatna.
piętnaście lat temu zostałem wybrany na trzyletnią kadencję.
A więc jest pan tutejszym sędzią.
Pan pewnie zmęczony. Po podróży.
Co pan ma w ręce?
Nic.
Macie pieniądze?
Są, są.
Z czystej przyzwoitości, chrześcijańskiej miłości bliźniego.
Muszę powiedzieć, że niczego nie żałuję. I gorliwie spełniam swoje obowiązki.
Pan pozwoli, moja żona i córka.
Ale niech pan przyzna, człowiek potrzebuje, żeby go lubili i szanowali szczerze, co nieprawda?
Prawda.
Miałby pan pożyczyć czterysta?
Mam.
Żegnam pana.